Udzielasz się społecznie? Chcesz być bliżej samorządu? Chciałbyś mieć realny wpływ na sprawy Twojej gminy? Zgłoś się do Młodzieżowej Rady Miejskiej Lewina Brzeskiego.
Myślę, że byłoby to fajne rozwiązanie, żeby wszyscy mogli działać w naszej gminie, nie tylko dorośli i też y, dzieci. Mogłabym też nie tylko swoje pomysły dawać dla całej gminy, tylko też od moich na przykład znajomych, wszystkich ludzi ze szkoły i byłoby to fajne.
Moja klasa mnie bardzo do tego zachęca, bardzo mnie wspiera. Mogę powiedzieć, że też napędza, bo oni też mają dużo pomysłów, dzielą się ze mną, zawsze się mnie pytają, czy to jest ok, czy da się to zorganizować, tamto.
Od piętnastego listopada do trzeciego grudnia zgłosić można swoją kandydaturę do Młodzieżowej Rady Miejskiej.
Będzie przygotowany formularz rekrutacyjny, w którym będą zawarte wszelkie niezbędne informacje, jakie będą dotyczyły młodych osób, które będą chciały kandydować. Będzie mogła kandydować młodzież od trzynastego do dwudziestego szóstego roku życia.
Młodzieżowa Rada Miejska w Lewinie Brzeskim będzie dla władz organem konsultacyjnym. Liczyć będzie piętnastu członków młodych mieszkańców gminy Lewin Brzeski.
Z poziomu młodzieży też inaczej ocenia się rzeczywistość i inaczej ocenia się sytuację, bo jak to mówią, punkt widzenia zmienia się od miejsca siedzenia, więc wydaje mi się, że młodzież będzie mogła wiele wnieść ciekawego do tego, co my mamy zapisane w strategii, to, co my chcemy realizować, to, co Rada Miejska chce realizować, więc tutaj będziemy mogli te wszystkie informacje skompilować, no i zrobić jak najwięcej dobrego właśnie dla młodzieży.
To pierwsza w historii Młodzieżowa Rada Miejska w Lewinie Brzeskim. Wyniki głosowania i nazwiska radnych poznamy w grudniu tego roku. Kadencja wybranych radnych będzie trwała trzy lata.